Nie mogę wejść! Nie nagramy filmu, bo utknęłam. Pomóż mi.
Czekaj ci powiem.
Nie mogę wyjść! O. Idę, idę. Tym pozytywnym akcentem witam się z wami na kolejnym filmie. E, dzisiaj, jak widzicie po miniaturce, pokażemy wam nasze cielaczki, które przyjechały do nas w czwartek. Kamil sam ręcznie wywalił cały obornik tutaj, także to było jego cardio na czwartek. I co? I mamy nowe byczki, zaraz wam tutaj pokażemy, bo szykujemy się do popołudniowego odpasu.
Widzicie, nowe byczki do nas dojechały. Są jeszcze problemy. Niektóre mają problemy z piciem, ale już sobie tutaj, o, ten tutaj pije już ładnie. Przyjechały wczoraj, dlatego takie niespokojne. Póki co nowe miejsce. Po podróży też, bo przecież jadą daleko. No i widzicie, dziesięć sztuk. Możecie zobaczyć mieszance. Są niektóre brązowe, tak jak tutaj, ale zazwyczaj takie są, nie wiem, cztery czy pięć takie biało-czarne, a reszta takie brązowate bardziej. Jak możecie zobaczyć, byki różnego wieku, różnej wielkości. Są niektóre mniejsze, niektóre większe, słabsze, mocniejsze. Będzie, jeszcze musimy sobie je posegregować. Wiecie, mocniejsze z mocniejszymi, słabe z słabymi. Jest mniej więcej już to zrobione. Posegregujemy sobie tak, żeby były też ten, który lepiej piją szybciej, żeby było osobno. No i wiecie, te co mniej słabiej piją, to pójdą do końca. Mamy cztery czy trzy. I tak jak z bykami jest, sami wiecie, jak macie produkcję. Jak jedne wyjechały, to kolejne przyjeżdżają nowe. Tak osiem sprzedaliśmy, przyjechało dziesięć teraz. dziesięć sztuk przyjechało teraz. Tak jak powiedzieliśmy wcześniej, że chcemy troszeczkę zwiększyć produkcję, póki co zobaczyć, jak to wyjdzie. Teraz akurat tak pechowo, że i choroba niedużego byka i ta pryszczyca się w Niemczech pojawia, więc czarne chmury nad tym wszystkim wiszą. Miejmy nadzieję, że tutaj polskie rolnictwo jakoś się nie, nie uderzy w to polskie rolnictwo. No, jestem sam ciekawy, jak to finalnie wyjdzie. Dostawałem też próbki i mamy musli kupione. A mleko, tak jak wam powiedziałem na poprzednim filmie, stosujemy Milsan w mniejszych ilościach i to póki co nam najlepiej wychodzi, więc póki co trzymamy się tego, tej naszej.
I teraz wam pokażę, co tutaj. Chrupka! Tu jest chrup, chrupka musli. I tu mamy mieszankę paszową. No chwilkę.
No, to jest dobre.
Zabawiasz je, <laughs> żeby pozwoliły pić?
Zabawiam, żeby nie przeszkadzały. Patrzcie, znalazłem ostatnio w błocie. Ty, w błocie. W balocie. O.
E, od działki?
Co?
Granica od naszej działki? Czy co to jest?
To jest granica?
Czy co to jest?
Jak to wygląda? Bardziej wygląda jak
Aha! Od New Hollanda?
widły od tego. Bagnet od słomy.
Co?
Od widły, od widły do słomy, nie? Jak masz do zbierania słomy na przyturze.
No, no, o to mi chodziło, że przy New Hollandzie T T.
Tak. I, ale kiedyś pamiętam, że mi pękło i później mówię, a nie, nie mogłem go wyciągnąć, bo był w środku. I mówię, przyjdzie czas,
Że znajdzie się.
że znajdzie się, się znalazł.
A mi się skojarzyło z tymi, że na działce myślałam, że geodeta po prostu wbijał te palniki. Siemanko. <laughs> Jaką ma grzywkę potarganą? Co tu się stało?
Gdzie? No taki będzie chyba.
No tego. Taki będzie potarganiec?
U fryzjera był.
<laughs> Ja wam się dzisiaj nie pokazuję, bo Kamil mówi, że wyglądam jak bezdomna.
Taki słodki.
Z tymi warstwami na sobie, więc... I w jego, i, i w jego kamizelce, więc...
Bez przesady. A to jest moja? To dlatego taka duża.
Nie. No właśnie.
Jak widzicie, mamy z... przywieszoną plandekę. Przywiesiliśmy w szczycie przy wiacie. Po tej ostatniej chorobie tego byczka e, e, została przywieszona, bo zaci- lubi tam zacinać deszcz, wiatr. I zrobiliśmy tak, żeby było spokojniej. Deszcz, śnieg, o tak miał być. I wiatr też wieje, żeby nie było przeciągu zbytnio, to zrobiliśmy tą plandekę dzisiaj. Ale w przyszłości będzie zabudowana cała, cały bok blachą, zrobione na stałe, żeby już było, żeby już tam nic nie zacieka, nie zawiewało i tak dalej, nie? Więc tam sobie tak zrobimy. Nie wiem, czy jakieś drzwi tutaj zrobić, ale bez sensu, jak to jest otwarte, więc raczej nie będziemy kombinować. One generalnie nie mają tak źle, bo mogą, jest ściana, mogą wejść do środka, schować się, ale najgorzej jak zacina im deszcz czasami, czy śnieg, to wtedy to dla zwierzęcia najgorsze. Byle miały sucho, nie przewiało ich, bez deszczu będzie ok. A tam, jak możecie zobaczyć, pod wiatą saletra właśnie przyjechała do nas siedem ton na razie.
Na razie siedem ton. Myślę tutaj, czy nie zamówić mocznika czasami na rzepak i nie zrobić takim sposobem, że pójdzie saletra i później na początek na start, wiadomo, żeby to wszystko ruszyło, a później mocznik, żeby sobie leżał, po prostu dostanie temperatury, wtedy zacznie sobie działać. Dajcie znać, jak tak, czy tak stosowaliście, czy nie. Mocznik zawsze tańszy ten azot. No i przede wszystkim mówię, on będzie sobie leżał, czeka, aż te dni będą chłodniejsze. Chociaż dzisiaj mamy trzynaście stopni, czy dwanaście. Kolejne dni też mają być ciepłe. Pod koniec tygodnia dopiero jakieś tam wrócić przymrozki, niższe temperatury, więc taka można powiedzieć wiosna e, zimą. Dzisiaj ładna pogoda.
Kolego, ja to próbuję nagrywać. Schowaj jęzor.
Jak się trafiło. Mogę przejść?
Możesz.
No, kiszonka nam się trafiła z łąk, gdzie dużo trzciny przyrowa, tak dalej, jakaś brzydka. Ale i sucha przede wszystkim, była za sucha zbierana i e, nie jest taki fajny materiał jak w lucernie. Lucerny będziemy jeszcze niedługo skarmiać, bo mamy ostatnie pokosy, więc tam było zrobione presą pasową i z nożami, więc jestem ciekawy, e, jaki będzie, czy będzie lepiej niż po tej naszej e, walcowej bez noży. Zobaczymy, jakie będzie, będzie porównanie fajne.
A słyszałeś, że któryś psika?
To psika?
Jakiś jeden byczek.
Albo kaszle, czy psika?
Nie wiem, może to jest ich kaszel.
Może albo się ten... Yy, albo się zatka zatkały czymś. Nie no, taka pogoda jest też do bani.
Tą suchą, tą.
Raz ciepło, raz zimno, więc one też na to reagują i, i, i wiosna na lato jednak jest lepsza. I ta jesień taka sucha, a teraz to wiecie, nie ma tego mrozu, jakby mróz chociaż to by było też lepiej, a tak jest raz przymrozek, raz mróz, raz trzynaście stopni, raz tyle, więc Później one też na to reagują tak, jak nie powinny, nie?
Zrobiliśmy odpas i tak zostaliśmy, bo w sumie jest bardzo ciepło i nie chce nam się iść do domu.
No.
Czekamy, aż byki zjedzą.
Czuć, wios czuć wiosnę.
Może zrobimy jakiś challenge, kto robi kolację. Jak który byk, wybierz sobie jednego byka, ja sobie wybiorę jednego byka, który zje, nie, zje pierwszy, to bez sensu.
Do rana będziesz czekać. One mają to na całą noc sobie rozłożą.
Aha.
Tam jeszcze mają wysłodki od rana do jutra, więc
To wybierzmy po jednym i do kogo pierwszy przyjdzie, albo pierwszego obliżę. To ten... No dobra, to też nie wypali.
to też nie wypada.
No po prostu robisz ty.
No, ja wygram.
Dobra, my lecimy do domu. Widzimy się jutro w kolejnym filmie, jeśli wstanę, bo Kamil mówi, że jutro e, siódma rano. I co? Myjemy maszynę, nie?
Rozsiewacz.
Myjemy rozsiewacz, bo nawozy skończone.
I New Hollanda w końcu.
New Hollanda, bo też na to zasłużył już. I, i co? I może coś wam tam nagramy. Także widzimy się w kolejnym filmie.
Na razie, do następnego.